Piotr Rybiński. Katyń 1940. Czyta Bogdan Dmowski. Fotografia chłopca małego w katyńskim dole leży. Schowała się w kieszeni żołnierskiego munduru. Spojrzyj, Boże, na ten mord. Tu śpią tysiące żołnierzy i tylko słychać szum drzew, jak śpiew anielskiego chóru. Ten chłopiec, już mężczyzna, wciąż na ojca czeka. Choć dorosły już, zrozumieć tego mordu nie umie, bo jak człowiek może zamordować drugiego człowieka, zakopać w lesie bezimiennym, nie pochować w trumnie? Ta fotografia pamięta wszystko. Huk salw jak grzmoty, od tych wystrzałów drży serce, co tak wystraszone. Ich rodziny, co czekają pragnieniem ludzkiej tęsknoty, by zobaczyć ich twarze. Twarze tak wytęsknione. Fotografia chłopca w żołnierskiej kieszeni tęskni. Wstążeczka od dziewczynki na guziku zawiązana. Oni już u Najwyższego. Im wolna Polska się śni, a wspomnienia bolą, palą jak najsroższa rana. Ich groby wśród tych drzew, ich grób w piasku leży. Czyjś ojciec, czyjś syn, brat. Mord, co o pomstę woła. Fotografie, wstążeczki, chusteczki, cierpienie żołnierzy, pamiątki tamtych dni okrutnych. Szybki lot sokoła, co niebo na wysokości kraje swym szybkim lotem, lotem śmigłym, lotem, co wiedzie przez tą śmierć ku wolności.
Pamiątki po nich, co oprawione najczystszym złotem, ofiarą ich męki i krwi zaszczytnej, ofiarą dla ojczyzny miłości.